Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Randomizera Dark Souls 3. Z tej strony oczywiście Harry. I lecimy. Pobawiłem się troszeczkę z ustawieniami dźwięku, więc mam nadzieję, że jest lepiej, że będzie lepszy odbiór tego wszystkiego.
Oh, we oh,
Jakiekolwiek by nie były wasze doznania, proszę dajcie znać w komentarzach. Zawsze cenny feedback. Znajdujemy się aktualnie w Kapliczce Zjednoczenia. Przypomniałem sobie, że przecież mamy tutaj te popioły.
Ah, well, how may I?
Znaleźliśmy ścigającego smoki.
Gracious, I only hope.
Zobaczymy, co nam one dadzą. W ostatnim odcinku udało nam się pokonać maniaka bransoletek, czyli w miejscu, gdzie się pojawia maniak bransoletek, władca Wolnir, a byli to stróże otchłani. Niestety zawiedziony jestem, bo zbagowani. Dwa fragmenty Estusa. O proszę. Do tego jeszcze mamy fragment kości nieumarłego. Piękne losowanie. Co tu jeszcze mamy? Mamy węgiel Swaron. Jakieś zaklęcia, miecze i tak dalej. Pierścień głębin, dodatkowe czary. Nie. Malowidło byśmy sobie może wzięli, kupili ze 3. Pójdziemy sobie w takim razie ulepszyć butelkę Estusa.
Ashen One.
I hop. Z tego co pamiętam, możemy zrobić to 3 razy. W ostatnim odcinku na moście do Irytylu udało nam się to zdobyć. Ten fragment. Zobaczmy, czy możemy wbić jakiś level. Jeśli nie widziałeś poprzedniego odcinka, serdecznie zapraszam.
Welcome home, speak. Very well.
I teraz tak, co my rozwijaliśmy? Wytrzymałość. Jeden punkt. Czy mamy jakąś duszyczkę do spożycia?
Farewell, Ashen One.
Zaraz się przekonamy. Nie mamy. Dobra, trudno. Mamy 9 butelek Estusa, więc to już jest dla nas znaczący progres. Butelki na plus 6. I teraz tak, mamy w sumie chyba dwie drogi. Mamy zejście od Władcy Wolnira, tam po ściętym moście jako drabinie na dół, oraz możemy się skierować do mroźnego DLC. Problem jest taki, że nie mam dziwnej lalki, która pozwoliłaby mi wejść do Irytylu, oraz nie mam tej misy ślubów, czy jakoś tak się to nazywało, która pozwalałaby mi wejść do zamku Lothric. Więc no, trzeba uskutecznić poszukiwania. Z nadzieją, że gdzieś na naszej drodze to znajdziemy.
Jeśli nie, na upartego gdzieś są jeszcze logi w plikach randomizera, więc ewentualnie będę szukać. Gdzie mogłoby się coś takiego znajdywać. Pamiętam, że jeszcze drugiej strony tutaj nie weszliśmy. O Jezus Maria.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Odzyskujemy co nasze. Ustawiamy się tu jeszcze raz. Z nadzieją, że tym razem o, chwyci jak powinno. Przed nami kartuskie katakumby. Przed tym mamy rycerza, mamy psa. Mamy to dziadostwo, które zaraża tymi psami, pijawkami, czy co to tam jest. Ważne. Hełm upadłego rycerza. No tak, bo to zastępował mimika. Teraz tak, wypadałoby zagrować psa przed rycerzykiem. To się nazywa celność. Ty się zbafuj, pewnie. Pewnie, pewnie. Czemu nie? Ty robisz desant. Aha, bo ty będziesz walczyć z psem. Jesteśmy po jednej stronie, czy nie jesteśmy po jednej stronie? Chyba jakby nie do końca. Jeju, chyba całą noc w barze spędził, że ma takie czerwone oczy, nie? Raz, dwa, trzy. I brak staminy. Udało się zregenerować. Ojej, jakie ty obrażenia zadajesz. Szybko na górę, się podleczyć kapkę. Jakby skill mi na to pozwalał, to może bym go sparował. Tylko jeszcze musiałbym ustawić jakąś tarczę. Oj, nie tak. Oj, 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 oj. No i dobra. Dobra, zaliczyliśmy szybki powrót. Odzyskajmy duszyczki. Teraz już się nie będziemy z nimi tak bawić. Daję, że nie będziemy się z nimi bawić. No przecież. Hop, hop. Daj mi się uleczyć tylko. W ogóle pies nam gdzieś tam zniknął u góry w teksturach. Chodź tu na backstabika. Nie? Aj. Nie do wiary. Dobra, robimy kolejne podejście. Ja nie wiem, co on tak mocno bije. Pozbądźmy się tego psa jak najszybciej. Teraz w duecie będą pracować? Ten się już zbafował. My się uleczmy. Dobra. Fuks.
Teraz spróbujemy cię ta... Jeju, za długo. Nie, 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 nie. Ech. Ech. Dobra, wpadamy tam jak jeż w szyszki. Powpadałem. Co za psina. Nie potrafię walczyć z tym przeciwnikiem, naprawdę. W Lotryk już też miałem z nim problem. Przyznaję się bez bicia? Nie bij mnie. Jeszcze jak się zbafuje, to już w ogóle. Boże, ten atak to się wyprowadza godzinę. O, dobrze, dobrze robisz. Ja bym odzyskał może te 10 tysięcy, 11. Wreszcie jakiś progres, jakieś obrażenia mu zadaliśmy. Nie mogła ci się stamina skończyć? Cześć. Jejku, ale ty masz wypad z tym mieczem. Na szczęście teraz go nie zrobił. Dobrze. W końcu się udało. Pierścień wilka plus 3, o proszę. A pierścień wilka dawał nam... Większa równowagę. Plus 3. No dobra. I tak nie mam nic w zamian za bardzo. Już się obawiałem, że się zlecą wszyscy. Mamy pryzmat. Czy on wstanie? Chyba nie. Na szczęście. Ten się nie zagrował. Mamy szczura. Szczerze się przyznam, że go nie zauważyłem początkowo. Cudem przeżyłem. Nie ukrywam. Leczmy się do fulla. Aczkolwiek to było niepotrzebne, ale widzę, kogo mamy tutaj. Jego przeciągnięty atak. Backstabik. Kolejny misiaczek. Zabierz psa? Rozumiem, że walczyć ze sobą nie będziecie. Chciałbym się najpierw tego pozbyć. Dobra. Okej. W porządku. Czy jak zeskoczę, to zginę? No, znając życie, tak, no.
Standardowo nic ci nie robię. Ja jednak stąd pójdę. Jestem bardzo niemile widziany, także... No nie, no nie. Nie chcą mnie na swojej imprezie. Tutaj nie było gdzieś przypadkiem ogniska. Jest. Zaraz. Rękawiczki pustyni, strzałka Farona. Palmy sobie tylko to ognisko. Problem jest taki jak zawsze, nie wiemy co dropią, no. Ty do mnie zejdziesz na dół, na przykład. No magią to ja cię raczej pownerwiam bardziej. Na szczęście to nie jest ten z tym toporem, który tupie w ziemię i wywołuje tą falę uderzeniową. Chyba to nie on. Ale bije. Też mocno. Oj, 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 to było za mocne, chłopie. Nie mam się za bardzo czym uleczyć teraz. No mógłbym niby skorzystać z żaru, ale jak on mnie ubije... Szkoda trochę. Dobra. Próbujemy. Popróbowaliśmy. Było miło. Odzyskamy tylko duszę i sobie odpuszczę go. Jak na razie. Do kapliczki zjednoczenia po jeden level. Oczywiście, że mi się nie chce iść. Więc sobie nie będziemy zawracać tym głowy. Tutaj powinna do nas kusza za chwilę zacząć nawalać. Zamiast wielkiej gąsienicy mamy wilka. Aha, już się ustawia, także... Nie fajnie. Niedobrze. Dobra. Ognisty podmuch. A, leci. Drugi. I trzeci. Uderzył, dobra. Ostrze Mrocznego Księżyca. Mamy wilka. Kilo w pustyni. Ała. Idziemy zobaczyć do miejsca najpierw, w którym się normalnie objawia Horacy. Wiem, jak mu odbiło. Zamiast krabów tam widziałem pustego. Także też jest zabawnie. Tu zamiast jaszczurki mamy gościa z palem. Nie wiem, czy on myśli, że on jest jakimś podwładnym Vlada Palownika, czy o co chodzi? Jeju, w takich momentach mi staminy brakuje. Naprawdę. Wielka strzała zabójcy smoków. Okej, w porządku. Tutaj zamiast drugiej szczurki mamy tego. Nie narzekam.
Raz, dwa. Fala kwasu. Piromancja. I tutaj będziemy mieli Horacego, który ma fatrolę. Hop. Raz. Lub. Leczyć? Nie. Na szczęście gra uczciwie, więc w porządku. Niknąca dusza nogawice Gundyra. I zbroja elitarnego rycerza. Wielki młot Morna. Ale wiecie, że ja na początku myślałem, że się tego przedmiotu w ogóle w żaden sposób nie da podnieść? Aczkolwiek oryginalnie tam chyba jest pigułka z żółtego robaka, czy coś takiego. O i później już stwierdziłem, że to nie ma sensu. Dobra, zwiedzajmy dalej kartuskie. Zobaczymy, jakiego będziemy mieli bossa. Starego demona. Sobie otworzymy oczywiście jeszcze przejście do podziemi. Musimy sobie tam zburzyć ścianę. Sprawdzić ten ukryty przedmiot. Nie wiem, czy oni coś będą dropić. Nie. Tam mamy to cholerne drzewo. Resor. Trzeba sprawdzić. Cennego nie zostanie wydropione. Normalnie tutaj są te olbrzymie kraby. I nawet bym do nich nie podchodził, szczerze powiedziawszy. Ale z takimi przeciwnikami mogę walczyć. Poza tym drzewem. Nie lubię jej. Zwłaszcza jak chwytają. Ojejku. Czemu tu masz tyle hapsa? A? Udało się bez zarażenia. Wiecie, że ja chyba nigdy nie zdobyłem tego przedmiotu? Zdaje się bez bicia. Chyba to będzie mój pierwszy raz. Chociaż nie jestem pewien. Zobaczyć. Szata dworskiego czarodzieja. Rozumiem, że tu już jest w zasięgu, skoro jest ściana. Jeszcze raz. Nie cierpię tego.
Ale cóż poradzi, taki design lokacji. Za późno. Za wcześnie. Tak się traci estusy, ale skorzystajmy trochę z tego. Nie robię jej kuku. Raz i dwa. I po imprezie. Czy ty coś zostawisz? Te wspomnienia. Okej. Dobra. Przejście otwarte. Bym chciał sobie drogę skrócić. I tutaj jeszcze gdzieś była ściana, pamiętam. Także udajmy się w tamtym kierunku. Nie pamiętam właśnie, czy ona po każdym strzale bierze korektę na moją pozycję? Leci. A. Pierścień Mrocznego Księżyca. Nie wiem, jakim cudem to to rozwaliło, ale jestem wdzięczny. Mamy jeszcze jeden przedmiot. Tu już chyba nic więcej nie było, prawda? To jest wszystko. Chodzi o tą część. Mosiężne rękawice. Aha, mamy wielkiego wilka. Tego wilka. Dawno się nie widzieliśmy. To jest jak wspomnienia z Wietnamu. Wiecie co? Ja chociaż raz postąpię tak, jak powinienem. Będzie już chyba drugi albo trzeci raz w tej serii. Fakt faktem. Rozpalimy ognisko u góry. Nie chce mi się później. On biegnie za mną. Tak, biegnie za mną. Ja sobie odpuszczę. Nie miej jakichkolwiek interakcji. Chyba mógłbym usiąść, bo tutaj przecież innego przeciwnika nie ma. Dusza nieznanego podróżnika. Jest psinka. Do nogi. Jakbym urzucił kość Loretty, nie zadziałałoby? Aj, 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 bo zapominam, że tutaj cały czas nawalają. Jak potuczeni. Czemu to ziazia nie robi? W pewnym stopniu?
Nie no, w takim wąskim przesmyku z tobą walczyć? Jak świetny plan. A jednak mu robi ziazia. Jezu, szczepiłeś się na wściekliznę. Strasznie zdenerwowany, nie? Aha, oczy mu się zaświeciły na czerwono. To jest chyba zły znak. Może mieć spojówki chore. Jak tyle na mrozie siedzi. Albo jakieś uczulenie na pyłki czy coś. Ja jestem w stanie to jakoś zeskoczyć do ciebie. To oznaczyć? Coś? Jakoś? Jestem. Zawróciłeś się! A, padłeś. Dobra, w porządku. Dzwonek Jorszki. Auć! Nie, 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 niech mnie tylko jeszcze ta kusza, czy jak to się tam zowie, ubije i już w ogóle jestem skończony. Ty? Parcia ja smoczej krwi. Gorąca dusza to raczej to. Nie potrzebujemy na poziom 11 tysięcy. To nie, to tylko usiądziemy. Sprawdzimy, co za boss nas czeka. Mnie interesuje najbardziej. Szybki przysiad. Lecimy na bossa. Ja odnalazłem... Nie ma. Były 4 gusek tytanitu, żeby mój miecz ulepszyć. Do tej pory nie udało się odnaleźć. No i mimo wszystko mam nadzieję, że w końcu uda się odnaleźć albo lalkę, albo misę. Nie uda progresować, to nie chciałbym kończyć takiej serii. No ja się bawię bardzo dobrze. O, ha, ha! Dawno się nie widzieliśmy. Auć. Ej. Może być zabawnie z takimi obrażeniami, jakie mu zadaję. Ale spróbujemy. Nie przekreślajmy tego od razu. Spróbujmy sobie podbić te obrażenia w jakikolwiek sposób. O, jemu siadło ładniej. Jak widać, nie jestem za bardzo odporny na błyskawicę. Tego plan jest taki, żeby się nie dać trafić. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Myślałem, że stracił równowagę. Nie było dźwięku, ale tak myślałem, że się coś zbagowało. Nie.
Wierzcie mi, że gdybym mógł to anulować, to już bym to zrobił. Ech. Jeszcze mam żar w razie czego. Żeby z niego skorzystać. Tak cieszę się, że spotkałem tego przeciwnika tutaj, a nie gdzieś na początku zamiast Ludeksa z Gundyr. Pięknie się moja postać uchyliła przed tym. Teraz pokażemy mu, jak wyglądają szybkie nogi. Nie mam staminy? Nie mam staminy. Odejdź. Odejdź. Na chwilę. Proszę. A! Aha. Aj. Jakoś się udało. Przepraszam, którędy na Giewont? Nie wiesz. Nie tutejszy. Zapytam kogo innego. Nie. Ajdź, ajdź. Oj, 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 oj. Nie pamiętam tego ataku. Daję mi jeszcze jedna butelka Estusa. Przywali mi jeszcze raz tarczą. Przywali mi! Piorunem. Nie uważasz, że zaiskrzyło między nami? Ech. Ja uważam, że gdyby poziom moich żartów był jeszcze niższy, to płyty tektoniczne pozwałyby mnie o naruszanie przestrzeni osobistej. Jejku! Aj! Myślałem, że tą końcówkę już na hicie się uda zrobić. Ale dobra, nie było źle. Robimy podejście numer 2. Też nie wiem, czy to nie jest ta wersja, która występuje w DLC. I oczywiście doszedłem do wniosku, że jak każdy Soulsozjeb będę go teraz tryhardować. Co to było? Co to było, gościu? Zakręcono ta walka. Aj, aj. Dobra. Nie. O, idealne miejsce. Ojejku. To jest ten jego... Zbyt zachłanny. I dobije mnie tarczą.
Ech. Ja nie umieram, ja tylko podtrzymuję napięcie. Żebym kiedykolwiek w historii tyle się z nim męczył. Że miewam lepsze, gorsze podejścia. Zobaczymy, jak pójdzie teraz. Nie wiem, jakim cudem wsadziłem ten atak mu w żeberko. Ale tego ataku jego tarczą się nie spodziewałem. Mawiałem, ten to zawsze zdziwiony. Aj. Skupić się, skupić się. Mamy się. Bafujemy sobie broń. Troszkę. Za wcześnie, za szybko. Jeju. Fajny mam moveset, no. Trzeba mu przyznać. Obrażenia w zadek dostaje po 180. Przodu też 186. Zdawało mi się, że po poprzednim podejściu widziałem 200. Ale to chyba przy tym ataku specjalnym. Nie tylko przy zbuffowanej broni. Ach. Za każdym razem się napatoczę na ten atak. Nie zdążyłem wyrelować. Dwa. I uciekamy. Chociaż raz go tutaj skubnąć. Boję się trochę buffować broń. Teraz.
Boję, że on wykorzysta właśnie ten moment, w którym ja się będę buffował i mi zrobi ziazia. Uff. Oj. Nie. Tak! Tak, tak! Tak, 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 tak! Mamy go. Mamy go! Fragment kości nieumarłego. Zasłużona nagroda. W końcu. Nie wiem, ile podejść do niego było, ale naprawdę żar przywrócono. Także rozpalmy ognisko. 25 tysięcy dusz. Również uważam, że zasłużona nagroda. Lecimy w takim razie do kapliczki Firelink. Och.